Przez Gniezno przebiegli wolontariusze Stowarzyszenia Przegoń Raka dla Dzieciaka. Uczestnicy tego przedsięwzięcia zbierają pieniądze na turnus rehabilitacyjny dla dzieci z chorobami onkologicznymi. Na Placu Świętego Wojciecha z tej okazji przygotowano festyn rodzinny dla naszych mieszkańców.
Przybiegliśmy aktualnie ze Żnina, czyli dzisiejszy odcinek zaczynaliśmy dokładnie rzecz z części Wenecji. Skończymy w Nowym Tomyślu, przebiegniemy przez Poznań, a tak naprawdę cała sztafeta, jak już wcześniej kiedyś wspomniałem, że jest z piekła na koniec świata. 1000 kilometrów, biegamy dla dzieci, biegamy na to, żeby zebrać pieniądze na turnusy rehabilitacyjno-wypoczynkowe. Każdy z nas jest amatorem biegowym. Nie jesteśmy żadnymi biegaczami, którzy są gdzieś zrzeszeni. Raczej oczywiście mamy swoje stowarzyszenie teraz, jednak tak naprawdę biegamy tylko dla przyjemności, ale tylko i aż, bo niektórzy nawet biegają codziennie po 70 km, potrafią porządnie przebiec, więc pomimo amatorów to i tak dobrze biegają.
Sztafeta ma potrwać do końca czerwca, ale zbiórka będzie prowadzona nieco dłużej.
Fundacja dla Dzieci z Chorobami Nowotworowymi Krwinka opiekuje się dziećmi onkologicznie, ale też hematologicznie chorymi, ich rodzeństwem oraz rodzicami, ponieważ w przypadku takich chorób, gdy choruje dziecko, choruje również cała rodzina. Turnusy rehabilitacyjno-wypoczynkowe, które organizujemy, to już jest 18. turnus. One są przeprowadzane w wakacje, więc właściwie jest to dla dzieci chorych w trakcie leczenia jedyna szansa na to, by mogły skorzystać właśnie z takiego wakacyjnego wyjazdu, gdzie mogą spotkać swoich rówieśników i niekoniecznie w szpitalu. Wszyscy uczestnicy mają zapewniony ogrom atrakcji, ponieważ są aktywności skierowane tylko dla dzieci, czyli dzieci biorą udział w różnego rodzaju warsztatach plastycznych, są to animacje, gry integracyjne, a w tym czasie rodzice mają swoje zajęcia terapeutyczne, również w grupach się spotykają tak, żeby współdzielić się swoim doświadczeniem i też, żeby poprzez właśnie takie spotkania nabierać energii, ale także nadziei na dalsze etapy leczenia. Turnus planujemy przeprowadzić w Rogowie, w przepięknym miejscu, gdzie rzeczywiście jest niesamowity mikroklimat. Dzieciaków będzie łącznie około 20, więc oni plus ich rodzeństwo, a także oczywiście opiekunowie. Pozyskujemy w tym roku środki poprzez zbiórkę razem ze Stowarzyszeniem Przegoń Raka dla Dzieciaka, którzy postanowili w ciągu kilku dni przebiec 1000 kilometrów w ramach ultrasztafety. Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem i bardzo im dziękujemy za to, że właśnie wybrali naszych podopiecznych, by mogli w tym roku skorzystać właśnie z turnusu rehabilitacyjno-wypoczynkowego.
Puszka na datki zostanie w Gnieźnie przez nieco ponad 2 tygodnie. Pieniądze do niej można dorzucić w Starym Ratuszu do 15 lipca.